Dobra, nowa gra. Zobaczmy, o co chodzi. Mam nadzieję, że będzie piękny diabling, nie będzie trzeba czytać. Kurde, prawdziwe kamery. Polski las. Polska kobieta. Chyba. O chuj, upadła. Ale akcja.
Hej! Wszystko w porządku?
<laughs> Ty.
Zamarzniesz tutaj. Wsiadaj do auta, tam jest ciepło, podrzucę cię.
Chwila, przygłośnię troszkę, bo... ale to jest druga kocica? Zaraz mleka będzie chciała, kurde, jak w tamtej grze.
Weź jak chcesz. Dzwonię po pomoc. dwanaście.
O chuj.
Halo? Dzień dobry.
Dobry.
Chciałbym wezwać pomoc.
A, ma zakola. Takie kurde łuki się mu aż robią. Jestem posterunkowym? Co ty? Marek pogotowie. Odbierz.
Cześć. Słuchaj, przywieźli nam tu młodą dziewczynę. Jest nieźle poturbowana, a do tego wszystkiego patrzy tępo przed siebie. Żadnego kontaktu. Żadnego dowodu tożsamości, żadnego telefonu. Dziwnie mi to wygląda. Podobno przerażona wybiegła z lasu wprost pod koła jakiemuś facetowi. To już mi pachnie sprawą dla was, a nie dla nas. Dziewuszce póki co robimy badania, więc jej nie zabierzecie.
To jak na dziewczynę nie ma szans? To może wiesz, co to za facet? Co masz na myśli, mówiąc dziwnie?
Co masz na myśli, mówiąc dziwnie?
No, ciężko powiedzieć. Laska ma zwiechę. Jest poturbowana. Wygląda trochę tak, jakby zobaczyła coś naprawdę strasznego. Nara.
Nara.
Jaki kraj, taki until dawn pepelike.
<laughs> Coś w tym jest. Przesłuchanie Kuba, rozmowa sanitariusz. To chyba ten chłop, co ją znalazł. Ustal adres lub telefon. A, tego chłopa, co ją znalazł, nie ma problemu. Nie udało ci się rozwiązać zagadki, spróbuj jeszcze raz. Nie no, trzydzieści złotych zapłaciłem. Kurwa, to niedużo jakoś bardzo. Ale no jakieś podstawowe rzeczy, takie jak kończenie gry już po pierwszej minucie i powrót do menu mogliby ogarnąć. Mamy folder. Policyjna baza danych. Osoba, pojazd, sprawa, miejsce zaginięcia, imię, Kuba. Nazwisko? Kozłowski. Szukaj.
Znaleziono raport. Kuba winny. O, to ten! Imię i nazwisko Kuba Winny. Adres zamieszkania Legnica, ulica Bagienna. Pojazdy Satafilia, kolor srebrny. Legitymowania. Wrocław, rynek, sprawa kolizji drogowej, pojazd, zakłócanie ciszy nocnej, zgłoszenie sąsiadów, pouczenie, autostrada, przekroczenie prędkości, mandat dostał, notowania kryminalne. Bił się. Rynek Bójka, artykuł sto pięćdziesiąty ósmy, paragraf pierwszy kodeksu karnego. Osobę zatrzymaną skierowano akt oskarżenia do prokuratury rejonowej we Wrocławiu. Telefon. O, jest jego telefon. A to do niego czy do prokuratury? cztery dziewięć dziewięć, cztery dziewięć dziewięć, cztery dziewięć dziewięć. Chyba do niego, żeby łatwo było zapamiętać. Raport przygotowany przez jakiegoś chłopa. A to co to? Yy, pasjans? Powiem wam, że nigdy w życiu nie użyłem. Nawet nie podchodziłem i nie wiem, jak się to robi. Coś tam, że kolor do koloru, wyższe, niższe się dawało. Nie wiem. Akta. Raport pogotowia ratunkowego. Wzywa Kuba winny. Uwagi dyspozytora. Brak kontaktu, brak kontaktu. W przypadku przewozu podać coś tam szpital. Pomocy udzielił Damian Kozłowski. Znaczy już mam numer cztery dziewięć dziewięć, cztery dziewięć dziewięć, cztery dziewięć dziewięć. Ale boję się, że się gra skończy, jak to kliknę. Tak się ostatnio wydarzyło. O, jest. Przesłuchaj Kuba.
Uff. No tak jak mówiłem. Było jakoś po czwartej. Byłem zmęczony w chuj. Znaczy, przepraszam. Byłem bardzo zmęczony.
On jest napity.
Eee, a ona wybiegła mi na drogę. Cudem zahamowałem w ogóle. No. No, a potem wysiadłem do niej. A ona tak tempo gapiła się przed siebie. Eee, nic nie mówiła. Nie odpowiadała na żadne pytania. No więc zadzwoniłem po pogotowie i tyle. Koniec.
No i... A nie po policję? Co ma pan na myśli, mówiąc gapiła się tempo, wybiegła? A gdzie pan jechał o tej godzinie? Okej, to w sumie wszystko. Jak się <laughs> coś panu przypomni, proszę dać znać. Dobra, na pewno nie to. Na pewno nie to. To zbyt wiele nie da. To albo to. Dowiedzmy się o tym wybiegu.
Tak powiedziałem? Nie wiem. Nie wiem, czy wybiegła, czy stała. No. Chyba nie łapała stopa, nie? Tak szczerze mówiąc, no nie wiem. Może tak stała jak kołek. A jak jeleń tak stoi, to wybiegł czy stał?
A czemu nie postać? Nie, jak to było tam? A, a czemu nie poleżeć, tylko postać? No, no, no. Jak stoi, to stoi. Jak wybiega, to wybiega. To jest różnica.
No toś teraz mnie pan zagiął.
Proszę pana, był środek nocy. Tak jak mówiłem, byłem zmęczony.
Nocy?
Przecież nie chcę kłamać, bo po co?
Jak to nocy? Oj kurwa!
Ale tak na sto procent to panu nie powiem.
Coś kręcisz, wariacie. Mówił pan, że świt.
O Jezu! Środek nocy. Świt. Byłem już na nogach parę godzin. Piątego energola chyba zasuwałem. A chwila. Przecież ja dzwoniłem sto dwanaście. Mogę sprawdzić w telefonie?
No. Gorzej jak... Ty usunie dowody? Nijakie dowody. Gorzej jak wykręca o innej godzinie i powie, że to była ta.
Momencik. Jest, jest. Yy, piąta dwanaście.
Co pan robi o tej godzinie?
Ale jak to? Yy, znaczy... Można, oczywiście, że można. Tylko nie wiem, dlaczego pan pyta. Yy, ja jestem o coś podejrzany? No bo co to ma wspólnego z tą dziewczyną?
Odpuść, przyciśnij. Ciskaj.
No spoko. Odpowiem, żebyście nie myśleli nie wiadomo co. Jestem bramkarzem w klubie. Dlatego o tej godzinie. Ja naprawdę nie mam nic wspólnego z tą laską. Tylko jej pomogłem.
Na weekend pan wraca? Kluby to nie działają właśnie w weekendy?
No działają, jasne, że działają. Ale ja co drugą sobotę mam wolną, żeby z dzieckiem trochę pobyć. A co z tą dziewczyną, jeżeli można wiedzieć?
Okej, to w sumie wszystko. Jak się coś panu jeszcze przypomni, to proszę dać znać. Jak ja będę miał jakieś pytania, to będę się kontaktował.
Nie.
Ale ja nie przyszedłem pytać o twoje zdanie.
Ja teraz nie mogę.
Bo co? Ta laska, która wybiegła na drogę.
Szefie, coś mi tam nie pasuje.
Daj spokój. Co dwa tygodnie jakiś ćpun z ośrodka jest znajdowany w okolicy. Masz wyniki toksykologii?
Nie. Jeszcze czekam.
To niech ktoś inny poczeka.
Przecież Tomek zajmuje się tymi wymuszeniami od początku. Zanim ja się wdrożę, to on kogoś posadzi.
Tak, chyba swoją dupę przed telewizorem. Sam widzisz, tyle się tym zajmuje i nic.
Albo nie potrafi, albo, a raczej na pewno jest debilem. I każdy dzień, kiedy się tym zajmuje, to jest blamaż dla naszej komendy. Bierzesz kurwa te wymuszenia od Tomka i kropka. Jak chcesz, to się umów z tą laską na kawę. Niech ci opowie swoją łzawą historię. Ty ją pocieszysz, postawisz jej wódkę i ponarzekasz na swojego szefa. Ale ci ludzie nie mogą się bać przychodzić do pracy. Rozumiesz?
Ja rozumiem, ale musimy wziąć pod uwagę, że ona została porwana, może zgwałcona. Może ktoś próbował ją zabić i co? Olewamy?
Dobra, ufam ci. Ale wiesz, że jak nie ogarniemy tych wymuszeń, to media nas zjedzą. Masz kilka dni na tę laskę, która się przespała w krzakach. Ale jak za trzy dni nie będziesz miał nikogo w areszcie, to dołączasz do Tomka i razem się zajmiecie tymi wymuszeniami. Zegar tyka, tik-tak, tik-tak.
Ty, jakiś dowód? D N A Kuby? Ślad zapachowy Kuba. Kurwa, będzie jakieś łączenie. Ty, faktycznie zegar tyka. Trzy godziny mam. Ja, spokojnie. Miejsce przyjazdu karetki. Tutaj, w lesie. Znaczy się na drodze. Las jest z prawej i z lewej. E, co ja miałem zrobić? Dobra. Pojazd? Nie mam jego tablicy. Chwila. Wydaje mi się, że to nie tu. Przeszukanie miejsc odnalezienia kobiety młody. Informacja o poszkodowanej szpital. Dodano do akt karta szpitalna poszkodowanej. O, to akurat może być ciekawe. Będzie imię, nazwisko, chociaż zależy, czy się odezwała. Kurwa, nie to. Karta szpitalna poszkodowanej. Nie wiadomo jakie imię, nie wiadomo jakie nazwisko i jaki adres. Na sorze przebywała. U pacjenta po przeprowadzeniu oględzin i badań stwierdzono: pacjentka bez kontaktu logicznego, zdezorientowana co do czasu i miejsca, niekomunikatywna. Stara rana i krwiak podskórny głowy okolicy potylicznej. Zlecenie T K głowy. Krwiak i obrzęk policzka lewego, rozległy krwiak zewnętrznej powierzchni uda prawego o wymiarach około dziesięć na dwadzieścia centymetrów. Obrzęki i liczne zadrapania okrężne oraz zaśnienia skóry obu nadgarstków. Oho. Bolesne ograniczenie ruchomości stawu kolanowego prawego, ograniczenie zgięcia i rotacji wewnętrznej, zlecono rentgen. Otarcia skóry prawego stawu łokciowego. Wyniki badań pracownianych. R T G bez zmian pourazowych, T K. Po stronie lewej torbiel szczeliny naczyniow-, naczyniówkowej o średnicy pięć milimetrów. Poza tym nie stwierdzono nieprawidłowych ognisk w strukturach mózgowia, w tym zmian pourazowych i cech patologicznego gromadzenia kontrastu. Układ komorowy symetryczny, nieprzemieszczony, nieposzerzony, kości czaszki bez zmian. Leczenie wyżej wymienionych obrażeń poniżej siedem dni. To najbardziej sus jest ten punkt szósty, bym powiedział. Co to? O, przesłuchaj poszkodowaną. Może mi coś powie. Dzień dobry, nazywam się Kornel Zawilski. Proszę usiąść, nie denerwować się, chciałbym zadać tylko kilka pytań.
Dzień dobry.
O kurwa, mówi. Wie pani, dlaczego została pani wezwana, prawda?
Przepraszam, to jest dla mnie bardzo stresujące.
Okej. Niech się pani nie denerwuje, zadam tylko kilka pytań. Czy możemy zaczynać? Ja rozumiem, dlatego nie ma pośpiechu, jeśli w którymkolwiek momencie pa- poczuje się pani... Jakie niekomfortowo. Jedyneczka.
Czy mogę się napić wody?
Oj, pierw trzeba powiedzieć, potem wodę będzie dawane. Nie no, daj mi jej się napić wody, przecież widać, że cierpi. Daj spokój. Masz.
Dziękuję.
To Edek czy Staszek? Proszę opowiedzieć, czym się pani zajmuje na co dzień. Daję. Dobrze, wróćmy teraz proszę do dwunastego kwietnia. Czy może pani powiedzieć, co pani pamięta? Niestety w tego typu sprawach czas jest kluczowy. Może na początek opowiem pani, gdzie pani pracuje. Może tak.
Ja?
Nie, kurwa ja.
Ja pracuję jako e, sales assistant w firmie BestNet. Oprogramowanie C R M, e, Customer Relationship Management. To jest taki wielofunkcyjny system zarządzania relacjami z klientem, klientami czy partnerami, zarówno tymi aktualnymi, jak i potencjalnymi.
Aha.
Um, ma za zadanie rejestrować historię tych relacji, wygodnie tworzyć um, listę zadań, um, monitorować historię sprzedaży, pracę menadżerów um, i tworzyć raporty do analizy działalności firmy.
Ja pierdolę, ile rzeczy. Faktycznie jest pani doskonale przygotowana, ale mnie proszę nie przekonywać, ja i tak nie kupię od pani tego oprogramowania. <laughs> Jak długo pani tam pracuje? Znaczy, chyba się nic złego nie stanie, jak jeden kliknę. To jakby nie zrujnuje sprawy.
A,
Nie na miejscu to było. Już czuję, kur...
przepraszam, trochę źle się czuję, mogłabym przyjść innego dnia?
Kurwica. I to przez was jest, bo ja bym nie kliknął tego. To jest przez was. Da się to cofnąć? Bo się zjebało wszystko teraz. Nie słucham już was od teraz. Jutro rano o dziesiątej. Dobra. O. A się porobiło.
Dziękuję. Ja... <laughs> Przepraszam, przepraszam za kłopot. Przyjdę jutro, dobrze?
Co zrobiłeś? Nie ja, tylko wy. Nie denerwuj mnie. Przybył petent. A, to ona znowu. I teraz już nie jeden. Ty, kurwa! Były trzy godziny, jest godzina pięćdziesiąt jeden. Uciekło mi przez tą decyzję. Dobra, już nie można trollować. Jak długo pani tam pracuje?
Nieco ponad pół roku.
Okej. Dobrze, wróćmy teraz proszę do dwunastego kwietnia. Czy może pani powiedzieć mi, co pani pamięta dnia, w którym się pani odnalazła, kiedy pani trafiła na pogotowie?
Pamiętam, pamiętam karetkę.
Ostre światło. Pamiętam, że było mi zimno. A tak to normalny dzień. Poszłam do pracy, wróciłam z pracy. W firmie
Nikt tak nie zareaguje w prawdziwym życiu, jak cię ktoś słucha.
byłam na lunchu.
Była pani sama na lunchu, a po pracy nie wydarzyło się nic nietypowego? Dlaczego było pani zimno? No kurwa, ciekawe.
Nie, z Mateuszem.
Oho, Mateusz. Kim jest Mateusz?
Moim chłopakiem.
A, trzeba go przesłuchać. Jakaś mowa ciała taka dziwna przy Mateuszu była. Pani Justyno, ja chcę tylko pani pomóc. Czy przypomina sobie pani cokolwiek, co się wydarzyło pomiędzy drugim a dwunastym kwietnia? Zerwaliście?
Nie. Trochę się pokłóciliśmy, ale to bez znaczenia.
Pamięta pani, o co się pokłóciliście? Rozumiem, czy po lunchu wróciliście razem do domu? Czy w piątek po południu rozeszliście się w dwie różne strony? O co się pokłócili? Czy to istotne? Chyba nie. Znaczy,
Tak.
w dwie różne strony poszli.
Pewnie gdybyśmy się nie pokłócili, to wrócilibyśmy razem, ale nie mam o czym mówić.
Czyli wiło... <laughs> Nie no. Czyli wina była po pani stronie. I co się działo później? Wróciła pani prosto do domu? Nie dam jeden.
Praktycznie tak. No, zahaczyłam o sklep. Kupiłam butelkę ginu, nic wielkiego.
A.
To wszystko.
Okej. I co było potem? Rozumiem, nie będę w takim razie więcej pani męczył. Proszę jednak koniecznie o telefon, jeśli pani... Dobra. Czy przypomina sobie pani cokolwiek, co mogło spowodować pani obrażenia? Ktoś panią zaatakował? Szarpała się pani z kimś? Z raportu wynika, że miała pani podarte ubranie. Tak, dokładniej to spodnie. Muszę o to spytać. Czy pamięta pani stosunek płciowy? Ona nic nie pamięta. I co było potem?
Nie, niestety nic nie pamiętam.
No szkur. To nie, bo powie znowu, że nie pamięta. Może co pamięta, zapytamy.
Nic.
No szkur.
Wróciłam do domu, odpaliłam film i zrobiłam sobie drinka.
Spoko. Czyli jej chłopak Mateusz. Mamy informację, że się pokłóciła z nim. O coś tam poszło. Nie wiem o co w sumie, bo nie pytałem. Ale rozdzielili się po kłótni. Ta poszła do siebie, a tamten do siebie. Przeszukaj jej mieszkanie. Posiad... E... Zbadanie postawionych w nim dowodów. Posiadając trzy próby, ułóż w ciągu logicznym trzy spośród znalezionych elementów, by uzyskać ogólne wnioski z przeszukania. Jeśli odrzucisz to zadanie, zostanie ono uznane za niezaliczone bez możliwości powtórzenia w późniejszym czasie. Dawaj.
E, czyli jak to było? Poszła, czas mi upływa. Najedź na wybrany element w celu uzyskania o nim informacji, następnie możesz dodać go do zbadania. Gdy wszystkie pola będą uzupełnione, naciśnij przycisk, by przeanalizować zebrane dowody. Coś jak Danganronpa chyba. Po wybraniu przedmiotu do analizy nie będzie możliwości... Ale jestem zły, że tą godzinę mi zabrało i to przez was. Po wybraniu przedmiotu do analizy nie będzie możliwości cofnięcia dokonanego wyboru. Zdjęcie. Odcisk na butelce. To jest jej odcisk. Odcisk na kieliszku. No jej odcisk. Papierochy. Ty, ale są chyba dwa różne papierosy. I są dwa kieliszki! O kurwa. Jedna para butów. Miska dla psa, dla kota, wieszak na klucze, odcisk na lodówce. No ale to jej są odciski, to jest useless raczej. Wydaje mi się, że zdjęcie, bo na zdjęciu będą osoby, które będzie można jakoś prześwietlić czy coś. Albo te kieliszki, dwa kieliszki, dwa różne odciski. Może ktoś jej dorzucił czegoś do tego alkoholu. O, co to? Guzik. Oho! Guzik zaznaczam. Podejrzany bardzo. Dobra, możemy wziąć te papierochy, bo wydaje mi się podejrzany to. Prezerwatywy. Pa. A mówiła, że nie pamięta żadnego stosunku, no ale przecież prezerwatywy mieć to inna sprawa, aniżeli pamiętać. Rachunek bankowy. A na rachunku bankowym będzie jej imię, nazwisko i wszystko w sumie, wszystkie dane. Nie wiem, analizuj. Brak istotnych powiązań. Pozostała liczba prób dwoje. Kurwa, jak brak istotnych powiązań? A może alkohol, prezerwatywy, papierochy? Alkohol, prezerwatywa i papierochy? Chyba papierochy. O kurwa, no to nie to. Ostatnia próba. A może guzik? Może z guzikiem? Prezerwatywy, alkohol, guzik. Chociaż, no, to chyba ma sens, czy nie? Chyba że wszystkie odciski faktycznie wziąć. Pa, odciski na lodówce, odciski na kieliszku i odciski na butelce. To chyba są wszystkie odciski, jakie mamy. Bo mogę wziąć dwa różne kieliszki albo z butelki. Chyba dwa różne kieliszki. Lepiej. Własność Mateusz, własność Justyna, czyli Mateusz był w mieszkaniu. I co? I to nie ma niby powiązania ze sprawą? Jak mówiła, że w dwie różne strony posz... I chuj. I nie można tego powtórzyć. Odcisk na butelce, własność szef. A mówiła, że kupiła? Papierochy D N A szef. Czyli szef był u niej w mieszkaniu. Mateusz. A, nie mogę Mateusza sprawdzić. Sprawa, kryptonim, brak, miejsce, zaginięcia. Ona się Justyna nazywała, nie? No Kalinowska albo Pyszczek. Nie wiem, bo nie sprawdziłem rachunku bankowego. Może dam szukaj. Justyna Kalinowska. Legnica? To chyba ona. Kolor włosów czarny. Miała czarne? Zgrabna, szara sukienka, buty na obcasie. Problemy psychiczne nie, próby samobójcze nie. Osoby z najbliższego otoczenia. A, jej chłopak zgłosił jej zaginięcie. Czy ona kiedyś zaginęła? Osoba nieodnaleziona. Kto jest kurwa synem kogo? Bo już nie wiem. Jak nieodnaleziona? Czy to chodzi o jakąś inną Justynę? Dobra, coś tam zapamiętałem. Przesłuchanie Mateusz. O, jej chłopaka. A mam do, do niego billing Justyny. Chyba pierw billing Justyny i potem numer dostanę i przesłuchanie Mateusz. Dodano dakt billing Justyny. Poka. Billing Justyny.
Legnica, S M S. Cały czas jeden numer się powtarza. Numer odbierający. Dobra, może sama gra dopasuje, który jest numer Mateusza, jak już mam billing. Mam nadzieję, bo jak źle kliknę, to gra się zakończy. O, Mateusz, jej chłopak.
Dobry.
Widzę, że pan w dobrym humorze. Dzień dobry.
Tak. No dobrze, to co pan potrzebuje wiedzieć?
Wszystko, co dotyczy pani Justyny i jej zaginięcia. Może niech pan na początku opowie, kiedy i w jaki sposób zorientował się pan, że Justyna zniknęła.
Zadzwoniłem do niej w niedzielę, ale nie oddzwoniła. Ale najbardziej zaniepokoiło mnie to, że wysłałem jej na Messengerze coś. Jakiś link czy film, no nieważne. I ona w ogóle tego nie przeczytała. Zaniepokoiło mnie to, bo przecież ona cały czas siedzi z nosem w komórce. Zadzwoniłem jeszcze raz, nie odebrała, więc pomyślałem, że może zostawiła telefon w pracy czy coś.
Kurwa, godzinę mam tylko jeszcze. Nie pojechał pan sprawdzić, co się dzieje, to jakby zostawiła telefon, to by chyba napisała na przykład w Messengerze właśnie po to, żeby się pan nie martwił. Czyli w piątek rozstaliście się w dobrych nastrojach? Ty, można to! Jak on powie, że w dobrych, to znaczy coś wali gnojem.
Tak, w miarę normalnie.
Oho. Może na razie mu nie powiem. Niech on swoją wersję przedstawi. E, podobno się pokłóciliście, pani Justyna inaczej to zapamiętała. Dobrze, dziękuję, na razie to wszystko. No to chyba muszę jeden dać.
A to ciekawe. A co mówiła?
Oho, to ja zadaję pytania. Wygląda na to, że czymś się pan bardzo zdenerwował. Jak damy jeden, to on się odpali chyba. Ale z drugiej strony dwójka to też prawda. Jak ja zadaję pytania, ale tam na dobrą sprawę już nie było co pytać. Także jeden tam.
Ja ją zdenerwowałem? No jasne. Zawsze facet jest winny. Drobna sprzeczka o sprawy zawodowe. Jej firma robi C R M-a dla mojej firmy, nic osobistego. Ja w ogóle się dziwię, że ona o tym wspomniała.
Może dlatego nie zdziwiło pana, że się nie odzywała w weekend? Dobrze, dziękuję. Czyli pracujecie razem? Może pan powiedzieć, czym się pan zajmuje?
Nie, to nie tak.
Jak?
Ja jestem informatykiem w firmie Big Quick, zajmującej się sprzedażą sprzętu medycznego. Firma Justyny sprzedaje nam system C R M. Zresztą w ten sposób się poznaliśmy.
Kto to Romuald? Szef! A wiemy, że był w mieszkaniu u niej. Jak będzie mówił, że nie był? O kurwa, przyłapiemy na kłamstwie.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja jestem Romuald Korab.
Kurwa, chwila, zatrzymuję te bindy chyba.
Miałem przyjść.
Tak, nie zajmie pan dużo czasu, musi mi pan pomóc rozwikłać pewną zagadkę.
W czym mogę pomóc?
Czy miał pan okazję poznać dziewczynę syna? Dziewczynę... A, w ten sposób. To jest ojciec Mateusza.
Dziewczynę z syna?
No pana syna Mateusza. Tak, panią Justynę? Rozumiem, czy nie poznał pan pani Justyny? No pana syna Mateusza. <laughs> Czemu on taki zdziwiony?
Justysię? No oczywiście, oczywiście, że poznałem Justysię. To, to jest wspaniała, urocza dziewczyna. I to z jej powodu zostałem wezwany? A co się takiego stało?
Syn panu nie mówił? Nic poważnego, proszę się nie martwić, chciałem tylko powiedzieć. To właśnie próbujemy ustalić. Powiem tylko, że wygląda na to, że pana syn może mieć bardzo duże kłopoty. Nie.
Mówił, że nie miał z nią kontaktu przez jakiś czas. I się bardzo martwił, ale się okazało, że niepotrzebnie. No bo ona po prostu była nadąsana. No i, no i się po prostu do niego nie odzywała.
Zdaje pan sobie sprawę, że syn może, może mieć poważne kłopoty? Może pan powiedzieć dwa słowa, jak pana syn. Panią Justynę i jej związek z pana synem. Dwa albo trzy bym dał, ale trzy. Czy się kłócą, czy nie?
Wie pan, widziałem ich raz, a nie, dwa razy. No młodzi, zakochani, aż miło popatrzeć. No, a Justysia? Justysia. Powiem tylko tyle, że mam nadzieję, że im się jakoś ułoży. Ech, już myślałem, że nie doczekam wnuków. Ech, może za bardzo wybiegam w przyszłość, ale powiem tylko tyle, że ja im bardzo kibicuję.
Wygląda na sympatycznego chłopa. Nie zdziwiło pana nigdy nic w zachowaniu pani Justyny ani syna w stosunku do niej?
Nie, nigdy. No tak jak mówię, to bardzo dobra napara.
No, kur...
Mógłbym jeszcze jakoś pomóc?
No to wszystko. Tak średnio konkretów.
Aha, no to dobrze. No bo jakby co, to proszę dzwonić, a ja zawsze chętnie pomogę.
Okej. Jakiś dowód doszedł, ale nie wiem. D N A Romualda. Ślad zapachowy Romuald. Czekaj, to to jest jej szef, czy to jest po prostu ojciec syna? Chyba są dwie różne osoby, czy szef? Finalnie ojciec chyba. Żaden szef. No kurwa, Mateusza, no.